Działania rozpoczęły się jeszcze wczoraj, wkrótce po zakończeniu akcji gaśniczej. Zostały zabezpieczone wybite okna na klatkach schodowych, wyłaz na dach. Tyle nam pozwolono wczoraj zrobić, jeśli chodzi o zabezpieczenia, i zostały zreperowane drzwi wejściowe do budynku. Na chwilę obecną nie mamy możliwości wejścia do uszkodzonej klatki schodowej. Trwają tam działania ekspertów na zlecenie prokuratury i Straży Pożarnej. My ze swej strony, zgodnie z zaleceniem nadzoru budowlanego, zleciliśmy ekspertyzę konstrukcyjną. Ta ekspertyza jest w trakcie wykonywania. Oprócz tego sprawdziliśmy szczelność instalacji gazowej w pozostałych klatkach i szczelność przewodów spalinowych w pozostałych trzech klatkach budynku. Jeśli chodzi o najbliższe godziny, najbliższe dni, jeżeli będzie decyzja o tym, że możemy rozpocząć działania naprawcze, natychmiast firma budowlana wstawi brakujące okna i dokona naprawy elewacji. Następnie w porozumieniu z mieszkańcami będziemy chcieli przede wszystkim zacząć od wstawienia drzwi wejściowych do poszczególnych mieszkań. Dotyczy to w zasadzie wszystkich drzwi oprócz parteru. Żaden z mieszkańców nie skorzystał ani z oferty MOPS-u, ani z oferty spółdzielni, jeśli chodzi o lokum zastępcze. Wszyscy znaleźli jakieś miejsca do zamieszkania u swoich rodzin na terenie Radomia bądź w pobliżu Radomia. Mamy kontakt z tymi mieszkańcami, mamy numery telefonów, nazwiska. Jak tylko będzie można rozpocząć działania, natychmiast nawiążemy z nimi kontakt i w drodze indywidualnych ustaleń będziemy pomagać im. Jeżeli się okaże, że firmy ubezpieczeniowe nie pokryją w całości szkód, oczywiście mieszkańcy mogą liczyć na wszechstronną finansową pomoc również ze strony spółdzielni. Z komunikatów telewizyjnych w dniu wczorajszym wiem, że Gmina Miasta Radomia również taką pomoc mieszkańcom zaoferowała.
Panie prezesie, istnieje niebezpieczeństwo, że w przypadku poważnego naruszenia konstrukcji ci mieszkańcy nawet przez kilka tygodni nie będą mogli wejść do mieszkania, rozpocząć remontu.
To znaczy trudno w tej chwili przesądzać sprawę. Z ustaleń, które dokonał konstruktor, Rozmawialiśmy na ten temat godzinę temu. Wiem, że na pewno będą konieczne działania naprawcze, ale myślę, że sobie poradzimy w stosunkowo krótkim czasie. Natomiast nie jestem w tej chwili w stanie określić, jak długo, ile czasu będziemy potrzebowali, żeby w pełni udostępnić lokale mieszkańcom, żeby mogli bezpiecznie czuć się w swoich mieszkaniach.
Dziękuję. Przyczyny tego wypadku. Prowadzone są prace.
Tak, cały czas prowadzone są prace przez radomską policję, powołani są biegli, powołani są specjaliści. Z tych informacji, które ja posiadam, ja nie chciałbym w tym momencie jeszcze prorokować, nie chciałbym mówić, co było jednoznacznie przyczyną tego zdarzenia. Znane są okoliczności, bierzemy kilka hipotez pod uwagę. Poczekajmy jeszcze kilka dni. Myślę, że ustalimy przyczynę jednoznacznie, co mogło spowodować ten wybuch. Nie wykluczamy hipotezy, ona się wydaje najbardziej prawdopodobna, iż doszło do wybuchu metanu, do wybuchu gazu. Natomiast skąd ten metan wyciekł, skąd była ta nieszczelność? No poczekajmy jeszcze kilka dni, badamy wszystkie rurociągi, badamy wszystkie okoliczności. Myślę, że w ciągu najbliższych dni będzie wiadomo, co było przyczyną tego wybuchu.
Kiedy mieszkańcy będą mogli wejść, żeby rozpocząć remont?
No mnie jako strażakowi mnie jest ciężko powiedzieć.
Jak długo Ale jak długo potrwają prace?
Z tego, co widziałem wizualnie, mieszkania są dość zniszczone, powywalane są okna, powyrywane są drzwi, poprzewracane meble. Natomiast jak konstrukcja budynku, to już muszą się wypowiedzieć specjaliści z budownictwa.